Witam kochani bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z od 0 do 130 levela. To jest już chyba siódmy odcinek, tak siódmy. A w tym odcinku zauważyłem coś, skończyliśmy tam, ale wiecie co, postanowiłem jeszcze raz, pomyślałem właśnie, a dobra, nagram sobie jeszcze odcinek. Mamy teraz, no, przepraszam, to jest moja akurat. Tak, i w tym odcinku będziemy dalej wbijać, ale o tym chodzi, o co chodzi? A, taki ładny ją jest. Ładny ją. Mamy tutaj towarzyszów i o co chodzi? Tutaj jest współpraca, o co chodzi z tej współpracą? Mamy współpracę, mamy Joma i współpraca, tak? Dzisiaj mamy już taki temat współpracy z graczami. Więc będzie ciekawe, tak? I po prostu pozdrawiam te osoby, które wbijają na Joma i dziękuję oczywiście za niewywalenie z Joma. Oczywiście będą tutaj osoby pozdrowione. Pozdrawiam te wszystkie osób, które tutaj chętnie pomagają w mojej przygodzie. Przygodzie od 130 levela. Więc naprawdę to nie jest, to jest ciężka przygoda i ciężka fabułka. I w dzisiejszym temacie pogadam o współpracy. Współpraca wychodzi na to, że musicie, jak dobrze wiecie, współpracować z graczami. Jak najwięcej wbijać, jak najwięcej robić. Więc pamiętaj, to na tym tak polega rzecz w byciu YouTuberem. YouTuber ma dużo rzeczy, dużo spraw, dużo takich rzeczy fajniejszych, ciekawszych, gorszych, najgorszych, najlepszych. A zarazem też bardzo ciekawych, no. Znaczy raczej... No, mamy kolejny level, super.
Nawet na medium czasami mam problem. No i że nawet na medium czasami ludzie mają problem. Ale czasami miałem problem na medium. No bo nawet medium nie potrafię zrobić. Czasami jeszcze do tego innego medium. To warto też <clears throat> pomagać sobie innym, tak? Pomagamy też, na YouTube tutaj też pomagają innym i bardzo miło mi jest. Uwagi, że odcinki też są bardzo, będą regularnie nagrywane. No, szykuję po prostu, znaczy ja wam szykuję te odcinki, a spokojnie, zobaczycie to tak, w takim czasie teraźniejszym, tak, więc ten czas teraźniejszy, ale naprawdę to jest piękna, fajna sprawa, tak. Potem już nie będę tego mówić, bo musicie o wszystkim wiedzieć, także nie, no jeśli kanał gdzieś się rozwija bardzo ładnie, to tak, na razie fajnie, super, cieszę, rozwija się w takim fajnym tempie. No i subskrypcja, łapka w górę, to będzie mi bardzo mile widziana, jeśli ktoś podoba się mój film, musicie zostawić łapkę w górę, czerwony przycisk i dzwoneczek, to nie dużo, nie, tylko naprawdę nie kosztuje was nawet sekundy, nawet minuty. Tylko wystarczy kliknąć. Trzeba to czy to jest. No. Trzeba tylko kliknąć, nacisnąć i iść do przodu. Będzie mi bardzo miło. Kanał oczywiście się musi rozwijać, tak? Będę bardzo wdzięczny, więc... Ale bardzo, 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 bardzo. No to łapki mamy materiał, wszystko mam. No i tak to. Spina, spina. Xbox, Xbox, jeszcze raz Xbox, no i let's go. Tak na szybko się przywitałem, bo to byłem jeszcze nagrane, więc no. No jest trzeci, jest 34 level. Ja nie wiem, co ja mam w tym 134, ale jak będzie jakaś aktualizacja, że pomnożą na podwyższy level, to będę bardzo szczęśliwy. Będzie fajnie akurat. Więc tak to zrobię, tak jest.
Czyli gdzieś tam możemy czy tam dojść tego bossa. Sam też się powtarza, sam też się nie powtarza. To jest akurat, a, to się chyba to się nie wbiło jeszcze. No teraz, wiecie co, jak ja miałem 70 level, to ja 70 level, to ja robiłem takie rangi, że Jezu, kurde. Dobra, to byłem kurde, ja czasami po takim rangu, to ja takim rangu nawet widziałem tutaj nawet się widziałem. To dalej szedłem. Znaczy, ja oczywiście nie robię propagandy, tak? No Boże, żadnej propagandy nie robię, ale miło chociaż wiedzieć, że tutaj coś jeszcze robię. No to jest takie trochę <laughs> montowanie. Znaczy TikTok ma to do siebie tendencję. No wiecie, no tendencję możecie mieć nawet tyle, ile chcecie, wiecie, no to jest tendencja wszystkiego, tak. No, to jest akurat też normalne u was. No wiadomo, lepiej coś mieć na chyba niż w ogóle. No, więc tak to <clears throat> możecie też to uznać za normalność, tak? TikTokerstwo, że może się powtarzam, może też się powtarzam w inny sposób, że o TikToku ciągle mówię, ale to też trzeba poruszyć, bo czasami różne tematy trzeba poruszać, żeby je potem zmajmilizować. Mówię zmajmilizować, ale to jest zmobilizować. To jest bardziej po części, wiecie o co chodzi, akurat pół na pół.
No. Co dostaliśmy? Czekaj, co mamy? No, od razu lepszą broń. No, dobra, czekaj, to dostał, to dostał. No, czyli ten dostał miecz, ten dostał to, ten dostał to. No, dostał. Dziękować. Dziękuję bardzo. Jeżeli się tam wyprowadzi do tego Jona. Więc tak to będzie wyglądać. Dobra, teraz tak, idziemy ulepszyć sobie broń. Zobaczmy, co mamy tam w opisie. Zachowanie przed domem. Mamy teraz jeszcze jeden level do wbicia, żeby iść dalej. Dobra. Ten. Wystarczy. Zostawię sobie na pamiątkę. Pamiątki zawsze są fajne w grach, bo na przykład coś może sobie coś wrócić. Lub może kiedyś będę, no wiecie, nie mówię, że teraz syna, mówię, że jakieś takie, wiecie, dobre parę lat. Wiecie, też na razie nie chcę dzieci, ja bym w ogóle nie będziemy mieli dzieci. No nie planujemy tak, bo mówię, że nie. Że na razie ja też nie chcę na razie. Ja co wam powiem, ja nie chcę, tak? Bo ja na razie nie chcę, jestem młody. Jak jest za młody, żeby mieć jeszcze dziecko, tak? Jak jeszcze tego nie planuję, tak? No. Czy chcę, czy nie chcę, a i tak w czasie i tak powiem, a dobra, bo chcę. A chcę jednak, a jednak chcę. Ale jednak powiem, że nie chcę, bo nie, po prostu bo nie, bo nie masz, no, wiecie, nie musi się, ja wam powiem jedno, nie tłumaczcie się z tematów, które na przykład nie chcecie, na przykład, wiecie, nie i koniec i tyle, tak, prosta piłka, prosta, o, to sobie kupiłem, niestety, pozwolę na cenę.
Ładna cena, więc mi się podoba. <laughs> Więc tak to wygląda. Musicie też się nauczyć swojej wartości, że to, co mówicie, mówcie w skrótach. Nie musicie każdemu mówić prosto. O, też to sprawy, pamiętajcie, jak mówicie się to. Bo w życiu możecie dużo nauczyć od ludzi, którzy będą was się dopytywać różne rzeczy. A jeśli to jest wasza druga miłość, to wtedy tak, to sobie mówcie sobie wszystko, ufajcie sobie, to ufajcie sobie, róbcie a nie wszystko, tak. No to nie dlaczego gościu tutaj ma jakiś rank, nie tutaj, bo tutaj nikt tego nie kupi, ale to nie sam, że tego nikt nie kupi. Ale fajnie, że to proponuję. Nie, tak to ładne, tak, to znaczy, że ładne, ładne. No. Ciekawe. Robię wrażenie. Tak, więc tak to wygląda ogółem. Więc ogółem tak. W sumie. To co, w następnym odcinku pójdziemy dalszego do Joma. Zrobimy tego Joma, a w tym odcinku po prostu teraz sobie ich zakończymy. Będzie taki troszeczkę króciutki, nie będę robić takich przedłużanych, bo wiecie co, no bo fajnie, że jeden byłem, ale akurat oczywiście raczej pod tego. No, tego pozdrawiam pana. Trzymajcie się, kochani. Dajcie, kiedy skończyć, kończymy. Do następnego odcinka, trzymajcie się i cześć. Bye!